Mam tego pana, złapałem. Cześć Grzesiu.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, wspominałem ciebie, Grzesiu, dzisiaj. Wiesz, bardzo ciebie wspominałem.
Tak?
Na, jak, o, możemy tak.
O. Możemy, możemy.
E, I wspominałem o twoim olbrzymim zaangażowaniu i o olbrzymim serduchu wkładanym w tym sezonie, szczególnie w ten tor. Bardzo ci dziękujemy, osobiście
dwadzieścia pięć sekund.
I szczególnie dziś, wczoraj wieczorem, jak, jak chodziło o to, żeby przekonać
tobie też dziękuję. A szczególnie wczoraj wieczorem i dzisiaj.
Serwis prosimy na tor.
wszystkich, że się jednak da. No i dało się, ale
Brawo, brawo. No, ty byłeś w zasadzie wczoraj w nocy, można już powiedzieć, to chyba ty byłeś jedynym tym optymistą. I już wszyscy żeśmy stwierdzili, że no, no.
tak, ja powiedziałem, że o siedemnastej będzie jedna kwalifikacja, a okazało się, że nawet więcej, więc jest dobrze, no.
<laughs> No, to prawda, to prawda. Także wielkie dzięki. Tragusem jeździsz sobie.
Ja Tragusem, tak jest.
Który? Drugi sezon jeździsz?
Drugi sezon, drugi sezon,
No.
Zaleski, Jessica,
no, nowa maszyna, e,
Nowa maszyna to który?
Piotrek, Bartłomiej, Łukasz,
tradycyjnie ciągle się uczę, więc jeszcze dużo przede mną.
No wiesz, no tak, no całe te hobby i zawody to ciągła nauka, prawda?
Paweł, Wiktor,
To jest ciągle, tak jest.
Dla każdego, nawet ci najlepsi tam cały czas się, cały czas się uczą. Co tutaj mamy? Co to jest za sprzęcik?
To jest y, X-Raya tegoroczny Tragus w takim standardowym wydaniu.
Prosimy o ładną jazdę. To ma być dobra jazda.
X-Raya standardowy Tragus w standardowym wydaniu.
Tak jest.
E, czyli to jest rocznik dwa tysiące dwudziesty
Jazda, jazda, biała gwiazda.
Cztery.
czwarty.
Tak jest.
Okej. To, co wyróżnia ten sprzęt, to jest e, to między innymi, że ma e, fajny setup, tak, na saddle pack, czyli dwa, widzę też shorty używasz.
Ten saddle pack tak zwany. Mhm.
sześć czterysta wystarczają ci, o spoko, to nawet nie, to nawet nieźle. Czyli nisko ułożony środek ciężkości.
Powoli jeżdżę, to starczają.
<laughs> No, jak się powoli, też model się mniej brudzi, nie?
Tak, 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 tak.
<laughs> No.
No, dokładnie, dokładnie.
E, także to jest fajne, to sam jeździłem tym e, starszym dwa dwa Tragusem, to było bardzo fajne, że nisko położony środek ciężkości. E, jest na C-hubach, e, bo tutaj albo aluminiowe, czyli zupgrade'owałeś, no, mam, albo mamy tutaj kule, albo C-huby.
Tak. Aluminiowych też. Tak.
E, I w zasadzie poza tym to, no co, to tak jak, tak jak mówisz, to tak jak ta, taki Tragus, nie? Takie chyba podstawowe różnice w tych podwoziach, takie dla nas, to chyba właśnie czy kule i czy sadle, nie?
I cysadło, dokładnie, chyba tak.
No, no reszta wiadomo, konsekwentnie za tym idzie jakieś ułożenie, rozmieszczenie, czy ten silnik tu, czy tak, nie, czy, czy regiel, a tak naprawdę reszta to potem wychodzi w praniu, brać i upalać.
Mhm, mhm.
Co tu masz? Do, dociążenie masz tyłu, widzę, tak trochę?
Tak, bo starałem się go wyważyć równomiernie i wyszło, że te dwadzieścia gram z tyłu akurat załatwiało sprawę, nie?
Mhm, okej. Okej, ale to na wadze go wyważałeś? Czy, aha, czy masz tą z S K R C masz takie, tak?
Tak, tak, tak. Na takie cztero...
Za ten?
To ze S K R C tą czterokołową, cztero, tak, kołową.
Już ją, już ją kurczę zamawiałem, muszę sobie zamówić, no pomału, żeby też się tym zająć, bo, <clears throat> bo, bo fajne.
On tam mierzy, wiesz, po skosie, przód, tył, lewo, prawo i on tam...
Okej, okej, no. No i odczuwasz różnicę, jak sobie tak wyważysz?
Wiesz co, nie, ja nie.
<laughs> Okej, no.
Ja nie. To od razu ci powiem. To może tu Tomka Garnickiego, czy albo ciebie trzeba spytać. Ja, ja, ja jeszcze nie, o tak powiem, nie?
No. Spoko.
Ale przynajmniej mam świadomość, że zrobiłem co trzeba, no, na tej zasadzie, nie?
Uważaj, teraz.
No.
Grzesiu, jeszcze raz dzięki, nie przeszkadzam, bo wiem, że jak, jak to jak, e, Między biegami każdy kręci śrubkami.
No super, dobra.
Takie nowe powiedzenie wymyśliłem.
Tak jest, tak jest.
O, dzięki, dzięki Radziu. Tak, to jest to, tak, no, to jest to, dzięki.
Jest? Dobra. A ty widzę trójecz, trójeczkę kupiłeś, tak?
Y, trójeczka, to jest trójeczka, no, bardzo, bardzo przyjemny sprzęcik.
Trójeczka, no. Mhm. Ja mam tą dwójkę, fajna rzecz jest, tylko tu już ten rzeczywiście ten ekran jest fajny, kurczę, bo w tej trójce jest...
No,
A jaki tu masz zoom w tej, w tej trójce?
no, yy, taki,
Dwa razy. To samo co, co w trójce, dobra, aha.
dwukrotny, no, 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 pierwsza moja przygoda z tym sprzętem i jak każdy sprzęt trzeba się nauczyć go używać.
Tylko mówię, ten ekran jest fajny, no. Powiem ci, że tak, że... No, to się też powiem ci, fajne są te krótkie filmiki, które się kręci za jego pomocą.
<laughs>
On ma też dużo tych takich, to, z tym, że to wtedy działa, jak podłączysz mu e, od razu iPhone'a w trakcie kręcenia, nie?
A, to ja tego właśnie nie, to ja tego nie, nie, nie rozkminiałem.
To, to wtedy on kręci takie te krótkie filmy, tak wiesz, tam trzydzieści sekund, minuta, od razu w paru ujęciach, każdy się nakręca w ujęcia i montuje z tego fajną rzecz.
Ale to, dobra, bo myślałem, że mówisz o samym kręceniu. Ta obróbka w, w D J I Mimo potem.
E,
W aplikacji, że wrzucasz i on ci robi sam y, ten, y, składa.
to teraz, bo ona chyba teraz została przeniesiona do D J I Mimo, bo przedtem to było po prostu od razu w tym trakcie na...
No, tak.
Nie, ale wiesz co, trochę inaczej, inna, o innej.
To też to.